Gąbki sprawdzają się do poboru prób z powierzchni większych niż 100 cm2. Są odpowiednie do poboru prób z powierzchni płaskich, jak i porowatych ze względu na dużą chłonność. Istnieje szeroka gama gąbek. Poza klasycznymi gąbkami istnieją gąbki na uchwycie stałym, odłączanym, nasączone zbuforowaną wodą peptonową lub innym rozcieńczalnikiem. Dziś chcemy przedstawić Państwu gąbki na uchwycie nasączone zbuforowaną wodą peptonową. Opakowanie zbiorcze zawiera 20 sztuk gąbek. Każda gąbka zawiera uchwyt i nasączona jest zbuforowaną wodą peptonową. Opakowanie należy rozerwać i otworzyć za pomocą taśm ułatwiających otwieranie worka. Następnie należy wysunąć gąbkę, łapiąc ją za górną część uchwytu. Wymaz należy pobrać, dociskając gąbkę do powierzchni. Wymaz należy pobrać za pomocą obu stron gąbki w różnych kierunkach wybranego fragmentu powierzchni. Następnie gąbkę należy włożyć do pojemnika i usunąć uchwyt poprzez przekręcenie. Następnie należy zamknąć worek przez zwinięcie i zabezpieczenie taśmami.